No siema.
Siemanko.
No tak, dzisiaj nagrywamy filmik z Minecrafta. Jest to nowy kanał, ponieważ tamten został zbanowany niestety. A więc prosimy o...
E-mail został po prostu usunięty i tyle.
No, no, no po prostu, no to najprościej tak wytłumaczyć. I oczywiście dalej to będą filmiki z Filipem.
Minecraft mi się zbugował.
No to co teraz?
Nie wiem, za chwilkę powiem ci.
No, no, no.
Tylko niech mi się odpali.
No, a więc, o, to jestem ja. E, to, o, to proszę, mam nowego skinka. Nawet, no tak, tak, nawet y, nie pytajcie czemu y, i skąd to się wzięło.
I Minecraft Premium. Kupił se.
To, to jest hakowanie wszystko, zhakowaliśmy Minecrafta. Nie no, oczywiście żartujemy, my mamy, gdzie, gdzie my mieliśmy by zhakować Minecrafta?
<gasps> Minecraft mi się zepsuł, serio? Nie wiem.
Spokojnie. No, a więc y, jutro na, na pięć subskrypcji mm, będzie pierwszy live'ik z Filipem. Tam sobie może pogadamy, y, coś będziemy oglądać, komentować z Filipem. Y, pogramy w jakąś...
Działa mi Minecraft, działa mi Minecraft.
O, to super! No, a, a więc jak mówię,
Odpalił mi się, musiałem poklikać
z, ki z kilkanaście razy.
z kilka razy.
Dobra, a no może nie na pięć subskrypcji, bo nie dacie rady wbić pięciu subskrypcji.
Tedera.
Po prostu jutro będzie live'ik z Filipem, tam sobie coś może pogadamy, pokomentujemy, pogramy sobie, prawda? Poglądamy coś, a więc no.
Fando.
A więc będzie fajnie na pewno. Yy, yy, mam nadzieję, że właśnie yy, dużo osób zasubskrybuje nowy kanał. Yy, tak, ponieważ yy, yy, jest to dla nas...
Dokładnie.
Yy, grasz, Filip? Co ten?
Tak, gram.
A my a w co my gramy?
Yy, ten T N T.
A, dobra, dobra. No, bo po prostu mu...
Czekaj, zaproszę cię za chwilę do gierki, tylko muszę pierw wejść do gierki. Weszło mnie do gierki.
Luz, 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 dobrze. No, a więc... Yy, no mam nadzieję, że dużo osób zasubskrybuje ten kanał właśnie, ponieważ tam miałem dwadzieścia subskrypcji.
Dokładnie.
No niestety, no stało się jak się stało, usunęli mi kanał, yy, ale no może...
Minecraft mi nie działa.
Przecież ci działa Minecraft, o co ci chodzi?
Zepsuł mi się.
No, no przecież...
Nie wierzę, wieloosobowy.
No, no nie gadaj, przecież trzeba filmik nagrać dzisiaj.
Nagramy luz. Wchodzę.
Nagramy luz.
O, Minecraft mi się odpalił.
Filip, pół naszego filmiku to jest Minecraft mi się odpalił, albo Minecraft mi się zepsuł.
O, Minecraft mi się odpalił. Luz. Już mogę wejść.
Dobra, no czyli chyba jednak nagramy.
Chyba, na pewno.
Filip, dwie minuty na nagrywamy i te dwie minuty to jest głównie mówienie, yy, Minecraft mi się odpalił albo zepsuł.
Co?
A więc no miejmy nadzieję, że to wszystko...
Jestem.
Jesteś? Dobra, to dawaj zaproszenie.
Skin Steve'a mam.
Gdzie ty jesteś? Czemu masz...
Już loguje mi się, loguje mi się.
Czemu masz skin Steve'a?
Gdzie ty jesteś? Dobra.
Ja jestem tutaj na środku, chodź, dajmy tu na środek.
Poszło, poszło, poszło.
Dobra, dobra, dobra. Już, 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 czekaj. Yy, teraz tak. Ukośnik. Ukośnik. Yy, bez caps locku to jest. Ak, accept. Y, A, Y, A, kurde. A, D, U, U, Y. I podłoga tam jest, tak? Tam jest podłoga?
Dwie podłogi u mnie.
Dobra. O, jestem, dołączyłem już. Jesteś?
Mhm.
Dobra, no to dobra, no to gramy. Dobra, gramy. O, dobra. Yy, no, jest, dobra, słuchajcie, no powtórka.
O, nasza ulubiona mapka.
Tak, nasza ulubiona mapka, powtórka z rozrywki, ta sama gierka. No, fajna jest gierka, do tego właśnie do niej wracamy na nowym kanale, ponieważ myślę, że też dużo osób lubi tą gierkę.
dziesięć minut raczej będziemy, taki filmik będzie dobry.
No, też tak myślę.
Będzie przynajmniej do wytrzymania, nie dwadzieścia jeden minut, dwadzieścia siedem, trzydzieści
No, no.
minut.
No właśnie, a więc mówię, jutro no, nagramy taki live'ik właśnie w tym z osiem, wiem, o dobra, a, a
Osiemka, byłeś gdzieś. Oś-, za tobą jest. Jesteś bardzo wyróżniający się.
no wiem, <laughs> mam ciasteczka, ale znowu mam lagi.
A, no, komputer się odzwyczaił.
Dobra, no komputer się odzwyczaił, totalnie się odzwyczaił, przecież ile w tego Minecrafta nie grałem, w sensie, no w, dużo gram w Minecrafta, ale jeśli chodzi mi oczywiście o ten, o tą mapkę.
Będziesz mieć o ten tryb.
O tak, o ten tryb.
Ta mapka jest akurat zbyt duża.
Nie no, ale sama mapka jest spoko.
Prawie spadłem. Spadłem.
A na jakie, a na jakie piętro? Wow, jest, nie! Ostatnie piętro mam. Nie mogę teraz zrobić głupiego błędu. Wtedy chłopcu miał minutę, pamiętam. Ty miałeś wtedy, pamiętasz?
Trzy minuty.
Trzy minuty raczej.
Ja lecę obok ciebie.
No to było tam... O nie! Nie, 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 nie. To było tam jeszcze na...
Lecę, lecę obok ciebie kompletnie.
To było na Sadaba. A ty zginąłeś?
Tak.
No to zginąłem w sumie. Nie, wtedy ten, ten Sadaba to jeszcze było.
To doba pięć. Polecam wbijać na ten kanał, bardzo kreatywny.
Sadaba pięć. Którego już nawet nie ma na YouTube'a. Ale
O, tutaj nie powinno ci lagować, wiesz? Ty masz chyba moje ustawienia na tym koncie, którym teraz grasz.
polecamy wbić. Ale no dobra, tam nawet jeśli będzie mi lagowało, to przecież przeżyję to. To nie koniec świata już jest.
Siema, za tobą.
Siema, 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 siema. O, tu widzę, tu się. Dobra.
Pani, ale dużo ludzi. szesnaście aż.
Wiesz co, jestem ciekaw ile...
Pamiętaj i spróbuj nie spaść.
Dobra, wiesz co, jestem ciekawy, co, ile jutro będzie osób na live'ie. Pewnie myślę, że zero. Tylko ty i ja będziemy.
Jak ktoś wbije, no to będzie super.
No chociaż jedno.
No, no bo oczywiście y, po raz kolejny damy y, link do kanału.
Prawie spadłem. Nie bekaj na live'ie.
A czy ja bekam na... <laughs> Jak wtedy, wieczorny live. Ej, on rozwalił, wieczorny live rozwalił. Z tym. Beknięcie i koniec live'a.
Zbanowali ci live'a.
No weź się <laughs> może za to.
Aj, spadłem.
Ja mam trzecie piętro.
Ja też.
Ale żyję.
Siemka.
Siemka, siemka. O kurde, o kurde, o kurde, o panie.
Próbuję... Pamiętaj, że masz te dwie, dwie spacje.
No wiem, pamiętam, ale...
Czy jak to tam? O, spadłem na ostatnie piętro.
O, o też. Nie, spadłem, kurde. Ale wytrzymałem minutę, to był mój rekord.
Nie, twój rekord jest dwie minuty.
Dwie minuty? Dobra. Jak tam idzie filmik? Yy, siedem minut. No, taki fajny film dzisiaj nam wyjdzie. Nie długi.
No dawaj.
Ile?
czternaście, może trzynaście. Nie, piętnaście.
No, no, zobaczymy, jak to wyjdzie. O, a to nie ty jesteś. Zobaczymy, jak to dzisiaj.
Wpadłem w dziurę jakąś śmieszną. Ej.
O.
Próbowałem skoczyć tam.
W ogóle jedna osoba, jeszcze gdy miałem ten kanał Sedraba pięć, napisała, żebym nagrał odcinek z G T A pięć. Słuchajcie.
Pewnie tutaj nie wróci.
X D. Słuchajcie, no, no nagramy ten odcinek z G T A pięć, tylko no też nam dajcie czas, ponieważ y, jakby y, my, jest szkoła właśnie, y, też jeśli na przykład
Szkoła wróciła. W ogóle po tym, jak zrobiłeś krótką przerwę, twój kanał zginął.
no, no, no miała być krótka przerwa, a ta krótka przerwa zamieniła się, ma, zamieniła się w długą przerwę w sumie.
Siema.
No nikt tego nie, no, no tak, no nikt tego nie przewidział, ale no wróciłem tylko na inny kanał, mam...
Na zawsze. Nikt nie przewidział tego, że będzie w moich szponach.
No, no tak, no, ale no właśnie wróciłem tylko na inny kanał niestety, ale no mam nadzieję, że to, że to jakoś ten, po prostu ludzi,
Jeszcze pięć minutek.
no jakoś tak. O, znowu ta apka jest w ogóle. Tylko, no, tylko mi się lagi odpalają w momencie, kiedy jest już tak i, i kiedy jest runda się zaczęła.
A, dużo, mało graczy jest. Kiedy wszyscy są w jednym momencie. Tam.
Bo jak teraz sobie na przykład biegam tak w kółko bez sensu, no to nie mam lagów, ale na przykład gdy już ludzie wejdą i już, i już się zaczęła cała gra, to wtedy już mi się lagi robią. No właśnie, a z tą G T A, to, do tej osoby. Yy, część osób chce na naszym, na moim, na Filipa kanale. Nie wiem w ogóle, kiedy będzie u, u, u niego jakiś filmik. Kiedy będzie u ciebie jakiś filmik w ogóle powiedz.
Nie wiem, z Fortnite'a będzie jakiś prawdopodobnie.
No będzie z Fortnite, oczekujcie. Oczywiście będzie link do jego kanału w opisie, znajdziecie tam pod filmem tym. Ale z tym G T A, no nie wiem, no bo trochę osób chce Minecrafta, trochę osób chce G T A, a więc...
A może trochę osób chce na przykład Eurotracka.
A mo... <laughs> No nie wiem, no raczej na tym kanale tego yy, Mo, może będzie kiedyś live, ale no takich normalnych filmików to na tym kanale taka nie znajdziecie na pewno.
Na live z Eurotrucka mogą być dobre.
Chociaż...
Ja spadłem na sam dół, kiedy się to zaczęło.
Aha, chociaż może kiedyś tam będzie jakiś, ale nie, nie, może live ewentualnie, ale to też nie wiem. Ponieważ się tu chcę z Filipem tworzyć takie, takie, takie gry na topie, nie?
Jezu.
Czyli właśnie na przykład Minecraft, coś takiego, nie?
Takie typowe gierki.
No właśnie, takie, takie trochę popularne, nie? To się no, się ja, ja tam ogólnie gram w Eurotrucka, ale no nie chcę na...
Minigierki. G T A jest bardziej popularniejsze niż... Nie no, żartuję.
Tutaj...
G T A jest mniej popularniejsze niż Minecraft, ale pewnie każde dziecko nawet słyszało o G T A.
No tak, tu, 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 tutaj oczywiście bez o, o ten obra...
O Minecrafcie to nawet grało pewnie w Minecrafta.
No właśnie, tutaj bez, obra bez obrazy dla osób, które lubią Eurotrucka oczywiście. Każdy ma prawo lubić co chce.
No tak, ale wiesz, może to być nudzące w niektórych momentach.
No właśnie, no no. Ale no na przykład no my, my ja się staram z Filipem tutaj tworzyć taki kontakt, ko, ko, Jezus, kontakt. No po prostu tutaj y, tworzymy taki bardziej właśnie y, nie grę family friendly, tylko tylko takie właśnie
No to w co, w co gramy?
Co? Jeszcze raz?
Gramy.
Gramy. No, yy, family friendly.
Family friendly.
Oczywiście live'y też będą family friendly, to jest pewne, no bo bez bekania, <laughs> oczywiście jak, jak na moim pierwszym live, który trwał minutę, bo potem yy, i tak, było tak, beknięcie i koniec <laughs> live'a.
Bez bekania. Minuta siedemnaście.
To było najlepsze w tym, że było beknięcie i się live zakończył. Bo, no ponieważ no, ponieważ właśnie <laughs> po prostu beknięcie, przyszła mi informacja, że, że tam jakieś prawa naruszyłem.
To ile ty zrobiłeś tych peknięć? Naruszyłeś prawa autorskie.
Prawa autorskie, prawa autorskie bekania.
Umarłeś wtedy?
No teraz umarłem. No, a więc... Yy, no, live będą family friendly. Osiema, live będą family friendly, na pewno.
A, chyba to ostatnia gierka będzie.
No, to za chwilkę. I, i mam taką jeszcze was, dla was informację, lub właśnie ludzie, że yy, teraz, teraz może omówmy sobie plan live'a. Live za, jutro kończymy lekcję o trzynastej dwadzieścia pięć. Ym,
Na luzie. Chłopcu se lata! A dobra, już nie.
w sensie no, live będzie na pewno, bo obiecałem też na TikToku, ale mi konto też usunęli na TikToku, mi, mi usunęli. <laughs> Wszędzie mi konta usuwają w ogóle, na TikToku, na YouTube'a.
A mi, a mi nigdy nie usunęli TikToka.
To się mi usunęli, ale nie wiem, nie wiem za co.
Nie no, żartuję nawet.
Miałem informację, że naruszyłem jakieś prawa autorskie niby, a nie, w ogóle nie wiem, o co chodzi.
Raz mi usunęli konto, zgadnij za co.
Za co? No nie wiem.
Za pokazywanie nie, niedobrych treści. A wiesz, co pokazywałem?
Czyli... Co?
Pokemony.
Pokazywałem, jak ktoś ten... Pokazywałem po prostu jakąś papuszkę.
Papugę pokazywał. No wiecie, no, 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 no TikTok jest trochę nieogarnięty. Wiecie, no oni mają swoje...
Ja już jestem na ostatnim piętrze.
Ja też właśnie, oni mają swoje zasady.
Auć.
Yy, trochę głupie może, no bo ponieważ, no widzicie, na przykład jemu usunęli konto za to, że pokazał papuszkę na, na jednym z filmików na TikToku, a więc no...
Umarłem. Ty jesteś na ostatnim piętrze.
No tak. Pobijam swój rekord, minuta szesnaście. O kurde! O kurde, rekord, minuta dwadzieścia jeden miałem.
Nie, trzecie miejsce masz.
No, no nie tak źle, nie tak źle.
Dobra, no to chyba kończymy filmik. Yy, jakby co? Dzisiaj będzie live, czy kiedy? Bo, za- bo nie słuchałem cię.
No. <laughs> Ja tłumaczę pół filmiku, a ten opisyje.
Nie no, żartuję, ale kiedy będzie live?
A no nie wiem, no, no zaplanuj coś.
Może być dzisiaj nawet.
Albo dzisiaj wieczorem może zrobimy. Wieczorny live dwa.
Mm.
Co ty na to? Dzisiaj live wieczorny?
Nie wiem. Można zrobić, ale nie wiem, nie za długo będę.
No to...
Może będę też, może zrobię streama na swoim drugim kanale. Tak naprawdę wiecie, co się stało z moim kanałem? Nic się nie stało.
Aha.
Po prostu, ale serio, chcę po prostu mieć dobry filmik. Ja już wiesz, ile zrobiłem prób filmiku?
Ile?
Cztery. Może, nie, sorry. Z dziesięć zrobiłem prób filmiku.
Mhm. W, w ogóle, w ogóle wiecie co?
Nie zdradzę tytułu.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie, bo ja mam taki też plan, yy, żeby założyć dwa kanały, czyli na przykład na jednym będę dawał, czyli yy, seba b kropka piętnaście byłby taki filmik właśnie, byłyby filmiki, a seba b kropka piętnaście kropka live tam by były live'y. Nie wiem, czy to jest sens to robić.
To jest dobry pomysł.
No jest to dobry pomysł, ponieważ jakby wtedy bym oddzielił jakby yy, dwa kanały.
Dobra, ale nie, nieważne. Jutro się tym zajmiemy. To siemanko.
Jutro będzie film, jutro, jutro będzie filmik o cztery, o trzynastej dwadzieścia, której siedem?
Pa.
dwadzieścia siedem, bo
Nie, dwadzieścia... Nie, bo yy, będzie filmik na pewno o piętnastej. Do piętnastej będzie.
no, będzie, no na pewno do piętnastej godziny zdążymy nagrać filmik. To wam mogę obiecać.
Dobra, no to siema.
A to siema. No, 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 a więc lajki w górę, subskrypcje, siema. Siema, siema.
Siema.